Witajcie moi kochani, obejrzymy sobie dzisiaj TroomTroom dwanaście fajnych sposobów na wykorzystanie słodyczy. Ale zanim to zrobimy, mam dla was zadanie, no bo tak, tak, nie mogę, nie mogę cały czas nagrywać TroomTroom i uchu, bo się wam znudzi. Także w komentarzach będziecie mieli mój podpięty komentarz i waszym zadaniem jest, żeby w odpowiedzi do tego komentarza opisać YouTube w trzech słowach. Polski YouTube. I proszę nie piszcie cały czas, co za gówno czy coś takiego. <laughs> Ja też jestem polskim YouTuberem, proszę was. I tak, oczywiście zerżnąłem ten pomysł z zagranicy od takiego gościa, co się nazywa Jacksfilms, faj, fajny YouTuber. No ale sorry, tak, tak się robi YouTube w Polsce, nie? M- muszę wreszcie coś innego niż TroomTroom i uchu i cały czas to samo. Także będzie takie przeplatane, wiecie o co chodzi. Jeszcze coś innego wymyślę, ale póki co oglądamy TroomTroom, no bo jak nie ma pomysłu, to TroomTroom, nie?
Skittlessowy prysznic? A!
Okej, tytuł tego filmu brzmi dwanaście fajnych sposobów na wykorzystanie słodyczy. Wiecie, jaki jest najlepszy sposób na wykorzystanie słodyczy? Zjedzenie ich. Skittlessowy prysznic to raczej słaby sposób na wykorzystanie słodyczy.
Rosalka wybiera się na randkę, ale jej wybranek okazał się być sknerusem. Czy zamówiłeś szklankę wody?
Ciesz się, że masz chociaż wodę. Nie wszyscy ją mają.
Dobrze, że przyszłam przygotowana i mam przy sobie moje cuksowe broszki.
Wiesz co, to nie on jest tutaj problemem. To raczej ty. Wyobrażacie sobie umówić się z dziewczyną i potem ona przychodzi na romantyczną kolację w cukrowych broszkach? No nie wiem, ja też bym wtedy nie chciał wydać pieniędzy na ciebie. Cukrowe broszki.
Przyklej klejem na gorąco niewielkie słodycze i czekoladki do różnych brożek.
No oczywiście, przecież oczywiste, że gorący klej, no... Serio, nie mój... Ja już nie potrzebuję oglądać w ogóle tego, jak oni to robią, bo ja wiem, ja wiem, po prostu bierzesz gorący klej, przyklejasz do czegoś i masz. Na przykład teraz przyklejasz do broszek, to takie proste. Możesz sobie zrobić nawet, nie wiem, wodniste broszki, po prostu przyklejasz sobie butelkę wody do broszki jakiejś i potem do kurtki, no i masz kurtkę z broszkami wodnymi. To jest genialne. Muszę sobie kupić gorący klej i nagram <laughs> swoje lifehacki. Jestem w tym lepszy niż TroomTroom.
Włóż skittlesy do pojemnika w kształcie cukierka i przyklej broszkę.
Bez sensu w ogóle zabierać ze sobą tak małą ilość Skittlesów. Nawet kiedy kupisz sobie największą możliwą paczkę Skittlesów, to i tak zjesz sobie wszystkie naraz. To tak samo jak z Mentosami, jak kupisz całą taką tubkę Mentosów, to... czy jak coś tam nazywa? Jak zjesz jednego, to potem zjesz wszystkie. Tak już jest, tak już jest.
Dobrze, że przyszłam odpowiednio zaopatrzona w słodycze. Skąpe łapy przy sobie, kolego. Pij swoją wodę.
Dobrze, on, on chociaż będzie zdrowy, pije wodę, a ty jesz cukierki tylko. A w ogóle może on tylko tak na początek kupi wodę, może potem chciał ci kupić jakiegoś drogiego szampana. Nie oceniaj książki po okładce, chyba że ma na sobie cukrowe broszki.
O tak, bingo! Tu jesteś, mój skarbie. Puszka fanty. Ale w środku nie ma napoju. Jest za to coś tajemniczego i lepkiego.
O Jezus, Jezus.
Czyli to jest prank. Czy według was fajny sposób na wykorzystanie słodyczy to jest prank? To jest, to jest najgorsze na świecie. Cokolwiek związanego z prankami nie może być dobre.
Wlej detergent do prania do kleju na slajmy. Zrób slajma.
Detergent do prania? A wyobraź sobie, że potem ktoś faktycznie się napije tego, który tego zje przez przypadek i umrze. To byłby prank.
Czy to naprawdę slime?
Tak, to naprawdę slime.
Tu jest mój czekoladowy skarb. Paczka M and M'sów w torebce siostry. Oj, to będzie pycha.
Ty głupolu, z daleka widać, że to case. Ale w sumie to on ma poważny problem z klejem, więc nic dziwnego, że się nie połapał. Wiecie, cukier to jest tylko takie, taka przykrywka.
O nie, to też fałszywka? Potrzebujemy pustego opakowania po M and M'sach.
No nie domyśliłbym się, nie domyślił, że potrzebujecie tego. I wiecie, czego jeszcze potrzebujecie? No oczywiście, że gorącego kleju. Jeszcze nie widziałem tego, co jest dalej, ale <laughs> to jest oczywiste.
Dodaj do etui za pomocą wielofunkcyjnego kleju.
Nie! Co to jest w ogóle? Wielofunkcyjny klej. Da się go jakoś podgrzać, żeby był gorący? Zawiodłem się TroomTroom. Kupię sobie gorący klej i zrobię dziesięć lifehacków z użyciem gorącego kleju. I ludzie klikną w to i będą myśleli, że to jest coś typu TroomTroom, a to będzie jeszcze bardziej bez sensu. Na przykład, nie wiem, przykleję do butelki z wodą muszlę i potem powiem, że to jest genialne, bo mogę sobie słuchać morza, kiedy chcę.
Zjem moje skittlesy, gdy nikt nie będzie patrzeć. Ups. Przy otwieraniu trafił mi się tęczowy wypadek.
Uuu, mam flashbacki, pamiętacie tą sytuację z kina? Kiedy jakiś pajac otwierał chipsy i wszystko poleciało? Czy, serio, może nawet nie wiem, czy chociaż raz w życiu mi się coś takiego zdarzyło.
Odetnij etykietkę i tęczę z opakowania. Dodaj ją na grzbiecie trampek przy pomocy wielofunkcyjnego kleju.
Wielofunkcyjnego kleju, bo... Użyjcie gorącego kleju, okej? Żałosny jakiś wielofunkcyjny klej.
Od razu zgadniesz, które słodycze są moimi ulubionymi, gdy tylko zobaczysz moje trampki.
Ale te, te buty wyglądają tak trochę jakby... Jakby jakiś przedszkolak to zrobił, potem poszedł się pochwalić rodzicom, jaki kozak buty zrobił.
Chcesz kilka Oreo? Nie dzięki. Wymieniłam wszystkie moje słodycze na ładne dodatki.
Ja też, ja wymieniłem wszystkie moje słodycze na klej.
Weź pustą puszkę po Coca-Coli.
Pamiętajcie, że po Coca-Coli, po niczym innym.
Moja stylowa Coca-Kopertówka przechowa dla mnie wszystko, co niezbędne.
Wszystko, co dla ciebie niezbędne, to Oreo. Ale, ale tak pomijając to, to serio taką torebkę, schodzisz czymś takim po mieście? Znaczy nie torebka, to jest kopertówka. Ale czemu? Czemu?
Na przykład balsam do ust Oreo.
A, czyli, czyli przechowujesz tam nie zwykłe Oreo, tylko balsam do ust Oreo. Mhm. I to jest ten fajny sposób na wykorzystanie słodyczy.
Umieść Oreo na pergaminie. Pokryj klejem na gorąco.
Oreo z gorącym klejem. Mmm, mniam. Dobra, wiem, że tego nie zjedzą, ale byłoby śmiesznie, okej?
O, co się stało z moim balsamem? A, rozumiem. Ben musiał pomylić go z prawdziwym ciastkiem.
Benty Gupolu.
Nie no, jeśli chowasz balsam w Oreo, to jesteś psychopatą. To nie jest normalne.
Rudowłosa jest taka smutna, skończyły się jej słodycze.
Czemu Ben to jest Ben, ale ona to jest rudowłosa? Netflix prezentuje przygody niczym Wiedźmin, Ben i rudowłosa. Pogromcy słodyczy.
Koniec radości w jej życiu, nic już jej nie uratuje. Gdzie moja glukoza?
Ale stary, czemu, czemu jesteś taki smutny? No jak to co, no to słodyczem se zjadł, moje życie nie ma sensu w ogóle.
Rozalka znowu przeżywa stresującą sytuację. Jej słuchawki zaplątały się w kieszeni.
O mój Boże, jaka stresująca sytuacja. Jezus, jakie to jest stresujące, jakie to jest stresujące, jaki stres. Jeszcze teraz mnie związały, teraz to już w ogóle jest stres. Ale na pewno to nie jest to, co czuje Rozalka. Po niej od razu widać, że jest bardzo zestresowana.
Najwyraźniej postanowiły wziąć biedaczkę za zakładnika. Jej słuchawki zamieniły się w kajdanki.
Jesteś po prostu głupolkiem małym, bo tak się, tak się nie odplątuje słuchawek. Słuchawki się, słuchawki się odplątuje w ten sposób. Robisz po prostu tak cały czas, no nie, tak jakieś randomowe ruchy. No i zobaczcie, że zaraz będzie rozplątane, bo po prostu tak to działa, że im bardziej randomowe ruchy wykonujesz, to no widzicie? Rozwiązane. Znaczy się rozplątane. Chrisnojoke. Uczy i bawi.
Te łakocie będą idealne na twoje słuchawki i już nigdy nie pozwolą im się poplątać. Zrelaksuj się i ciesz się muzyką.
Ale to musi być wygodne, kiedy idziesz sobie gdzieś i słuchasz muzyki i obciąża cię takie coś sobie zwisa, nie? <laughs> Zarąbiste.
Coca-Cola może świetnie pomóc ci w kuchni. Zaspokoi twoje pragnienie i zrobi fajne krakersy.
Coca-Cola ogólnie jak ją postawisz na blacie, to ona sama za ciebie zrobi obiad, nakarmi twojego psa, poprawi ci oceny.
Co sądzisz? Popij je napojem. Krakersy i napój gazowany to idealne połączenie. To była dobra robota.
Po prostu popijacie kolą jedzenie, wow. Znaczy tam ogólnie było pokazane, jak oni robią te krakersy, ale nie chcecie tego widzieć, to nudne.
Czy w powietrzu czuć zapach zbliżającej się kłótni? Czekoladowe brownie z łakociowym nadzieniem powinny pogrzebać wojenny topór.
O, to już wiem, jakie to będą czekoladowe brownie. Nie tylko czekoladowe. Rozalka jest wnerwiona, zje czekoladowe brownie i od razu... Wiesz co... Wiesz co... <laughs> Popijmy to kolą, pogadajmy, spokojnie.
Nie masz gdzie przechowywać grzebyka, spinek do włosów i ulubionych gumek?
Skąd wiedzieliście? Nie mam właśnie gdzie.
Twoje kieszenie są pełne. Oto pomysł. Zrobimy wspólnie przyrząd, który schowa je wszystkie.
Nareszcie. Tyle lat właśnie się męczyłem z tym.
Odetnij rączkę od grzebyka podgrzanym nożem do tapet.
A ja mam już taki inny lifehack właśnie, może to do torebki schowasz po prostu czy coś.
Oto praktyczny i nieduży huba buba pojemnik na akcesoria do włosów.
Nie, fajne, no nie potrzebuję czegoś takiego, ale no fajne. Wiecie co, to było dużo nudniejsze niż się spodziewałem. Także jeśli dotarłeś do tego momentu, to, to szacuneczek. I napisz komentarz zepsuty jogurt. Nie wiem, nie wiem czemu to masz napisać, ale po prostu tak to mi wleciało do głowy właśnie. Także to by było na tyle. Pamiętajcie jeszcze o tych, to o tym opisaniu YouTube'a w trzech słowach, także elo.
Teraz dla tych najbardziej wytrwałych, tylko nikomu nie mówcie. Tutaj widzicie mnie bez opaski. I ogólnie jak znacie jakiegoś takiego youtubera, który nie jest jakiś za duży, nie jest jakiś za mały, wiecie, taki, taki jak ja, taki nie za dużo subów, nie za mało, w sam raz, yy, to możecie pisać, z którym bym mógł kolabo zrobić, więc musiałby robić w miarę podobny content jak ja. Jeszcze inna sprawa, jak macie jakiś inny pomysł na film, bo ile można nagrywać TroomTroom, uchu i tak dalej itd., to możecie pisać w komentarzu. No. I prawdopodobnie wam odpiszę, także miłego wieczoru, miłego dnia albo miłej nocy, nie wiem kiedy oglądasz. Żegnaj. No, kurde.